NANO Gym Studio to studio pilatesu, które umożliwia połączenie treningu pilatesowego na reformerach z treningiem funkcjonalnym. Tylko używając NANO Gym możesz stworzyć grupę nawet powyżej dwunastu osób i będzie ona się czuła tak samo zaopiekowana jak przy treningu jeden na jeden. Jeśli chcesz mieć większe grupy, jeśli chcesz, żeby ten trening był bardziej konkurencyjny, żeby ceny w twoim studiu były bardziej konkurencyjne, musisz mieć NANO Gym Studio. Jesteśmy na tym rynku od trzydziestu lat i widzimy, co się dzieje w tej chwili. To samo, co się działo z fitnessem dwanaście piętnaście lat temu, dzieje się w tej chwili z pilatesem. Studia rosną jak grzyby po deszczu. Jeśli chcesz być konkurencyjny, to to jest na to ostatnia chwila, aby być, wykorzystać to i być pierwszym w swoim regionie. NANO Gym Studio kosztuje wielokrotnie mniej niż tradycyjne studio na samych reformerach, a przy tym zyski są wielokrotnie wyższe niż przy tradycyjnym studiu. Osoby, które ćwiczą, mają dużo bardziej ciekawy trening. Może w, tego, w ciągu tego samego treningu nie spędzamy całego czasu pięćdziesięciu czy czterdziestu czy nawet sześćdziesięciu minut na reformerze, tylko możemy podzielić to i spędzić na reformerze pięć dziesięć minut, a resztę możemy robić w tym samym czasie pilates na, e, na matach, możemy zrobić jogę w tym samym czasie, możemy zrobić trening funkcjonalny, możemy zrobić HIIT, możemy mieszać to jak chcemy. Każde studio ma swój charakter, jak każda grupa ma swój charakter i możemy dopasowywać ćwiczenia do każdej grupy, która do nas przychodzi. Dlaczego jest potrzebna aplikacja? Bez aplikacji się nie da, bo bez aplikacji nie zrobimy treningu na różnych urządzeniach, nie zrobimy treningu z różnymi akcesoriami, bo do tej pory standardowo wyglądało to tak, że instruktor coś pokazywał, a wszyscy próbowali go naśladować. Nie da się tego zrobić z różnymi akcesoriami, bo instruktor by się musiał rozdwoić, rozstroić i, i jeszcze powielokrotnić. Dlatego aplikacja jest do tego, żeby pokazać klientom, jak wykonuje się dane ćwiczenie, a instruktor jest od tego, żeby korygować i motywować klienta. Razem z NANO Gym dostajesz w pakiecie gotowy program motywacyjny. Klient na bieżąco po każdym treningu dostaje aktualizację swojego stanu zdrowia, jak wygląda jego organizm, jak wyglądają jego grupy mięśniowe. Wszystko to jest aktualizowane. Mamy dodatkowo motywację dla klienta, żeby przychodził do nas częściej i ćwiczył na te grupy mięśniowe, które w danym momencie są pomijalne lub niedopracowane. Jeśli jesteś zainteresowany tworzeniem własnego studia Pilates, nie czekaj na ostatnią chwilę. Zadzwoń do nas już teraz.